Cześć wszystkim! Witam w następnym odcinku serii poradników na kanale ZSEM Tech. Następnym serwerem, jaki sobie uruchomimy, jest serwer HTTP. Jest to główny i najważniejszy serwer, jeżeli chodzi o stos aplikacji internetowych, na który składają się serwer HTTP, interpreter PHP, serwer bazodanowy oraz serwer FTP. My przy stawianiu serwera HTTP, zwanego też serwerem WWW, posłużymy się otwartym serwerem WWW, zwanym też Apache. Jest jednym z najpopularniejszych serwerów na rynku. Innymi takimi serwerami są Nginx oraz IIS od Microsoftu. Do serwera Apache doinstalujemy sobie także interpreter PHP. Protokół HTTP, o którym mowa, służy do przesyłania dokumentów hipertekstowych przez internet i jest jednym z prostszych protokołów opartym na zapytaniach i odpowiedziach. Dlatego też jest tak chętnie wykorzystywany przez początkujących programistów podczas nauki networkingu. Działa on domyślnie na porcie TCP o numerze 80 i nie wspiera szyfrowania. To jest realizowane za pomocą protokołu SSL/TLS. My jednakże nie mamy publicznej domeny, nie będziemy też się bawić we własnoręcznie tworzone certyfikaty. Wspomniałem już o zapytaniach i odpowiedziach. Te są opatrzone w różne komendy, np. GET przy zapytaniu o zasób. Odpowiedzi dodatkowe są wyposażone w kody sygnalizujące różne komunikaty. Np. 200 oznacza, że zasób został znaleziony, 403, że serwer nie może odesłać zasobu, bo nie pozwala mu na to konfiguracja, a 404 oznacza, że zasób nie został odnaleziony. Przejdźmy więc do instalacji serwera Apache. Pakiet do instalacji serwera Apache nazywa się Apache 2, ale oczywiście przed przystąpieniem do instalacji czegokolwiek zalecam zaktualizowanie repozytoriów oraz pakietów. Instalujemy go poleceniem sudo apt install apache 2 z przełącznikiem Y. Po poprawnej instalacji możemy sprawdzić status naszego serwera Apache, wpisując komendę sudo systemctl status apache 2. Poprawnie zainstalowany serwer powinien być aktywny. Zauważyć można ostrzeżenie, które informuje nas, że Apache nie wie, jaka jest pełna nazwa domenowa serwera. My sobie później ją dodamy do konfiguracji, aby to ostrzeżenie znikło. Konfigurację naszego serwera przeprowadzimy na dwa sposoby. Najpierw będziemy pracować na domyślnej stronie serwera Apache, a w drugiej części tego dokumentu wdrożymy już w miarę profesjonalne rozwiązanie. Pliki konfiguracyjne serwera Apache znajdują się w katalogu /etc/apache2.
Te, które nam się przydadzą, to apache2.conf, ports.conf oraz sites pauza available /000 pauza default.conf. Jeżeli zaś chcemy sprawdzić numer wersji serwera Apache, a także dostępne aplikacje, profile w UFW, zapora w Ubuntu oraz informacje o nich, zastosujemy odpowiednie polecenia. Sudo apache 2 pauza version, sudo ufw applist oraz sudo ufw app info apostrof apache full apostrof. Skoro nasz serwer działa, to możemy sprawdzić, czy jakaś strona otwiera się w przeglądarce. Wpisujemy w pasku adresu klienta IP serwera i powinniśmy uzyskać powyższy efekt. Widzimy również, gdzie znajduje się nasz plik index.html. Edytujemy go poleceniem sudo nano /var/www/html/index.html i dopiszemy w nim ZSEM Tech klasa trzecia. Zapisujemy zmiany i wracamy na klienta. Jak wracamy na klienta, odświeżamy naszą stronę i zmiany powinny być widoczne. Przejdźmy teraz do konfiguracji strony domyślnej na porcie numer 80 w serwerze WWW. Rozpoczniemy to od wykorzystania strony domyślnej serwera Apache. Aby to zrobić, musimy wprowadzić zmiany w dwóch katalogach. Pierwszy z nich to /var/www/html, a drugi to /etc/apache2. Zaczniemy więc od zmian w katalogu /var/www/html i najpierw usuniemy plik index.html i stworzymy sobie swój własny. Przejdziemy więc do katalogu /var/www/html i użyjemy do tego poleceń sudo rm index.html oraz sudo nano index.html. Następnie wprowadzimy do niego naszą zawartość. Można powiedzieć, że stworzymy sobie zupełnie nową stronę www, która będzie zawierała krótkie informacje o naszym systemie, przedmiocie, numerze portu itp. Zawartość pliku w naszym przypadku będzie wyglądała tak jak tutaj.
Po zapisaniu zmian w pliku sprawdzamy naszą stronę z poziomu klienta. Jak widzimy, nie jest to piękne, ale wszystko działa. Jak powszechnie wiadomo, domyślnie protokół HTTP pracuje na porcie numer 80 i żeby wyświetlić zawartość strony, nie musimy go wpisywać. Teraz jednak spróbujemy uruchomić stronę na porcie numer 7070. Aby to zrobić, musimy dokonać zmian w dwóch plikach. Przejdziemy zatem do katalogu /etc/apache2. Wylistujemy sobie jego zawartość i zmodyfikujemy odpowiednie pliki. Użyjemy poleceń cd /etc/apache2, ls z przełącznikiem l i ls przełącznik l /etc/apache2/sites pauza available. Edytujemy najpierw plik 000 pauza default pauza conf poleceniem sudo nano /etc/apache2 sites pauza available /000 pauza default pauza conf i zmieniamy w nim numer portu z 80 na 7070. Oczywiście po wprowadzeniu zmian zapisujemy je. Następnie edytujemy drugi plik ports.conf poleceniem sudo nano /etc/apache2/ports.conf i także zmieniamy w nim numer portu z 80 na 7070. Podobnie jak wcześniej, zapisujemy zmiany. Oczywiście musimy jeszcze zrestartować serwer Apache 2 i sprawdzić jego status. Polecenia oczywiście powinny być już znane, ale dla przypomnienia wpisujemy sudo systemctl restart apache 2, a potem sudo systemctl status apache 2. I jak widać, wszystko działa. Zmieniamy jeszcze w pliku /var/www/html/index.html wpis na wyświetlenie właściwego portu. Oczywiście to jest tylko kosmetyka. Odświeżamy stronę na kliencie i oczywiście nie działa. Nie może zadziałać, ponieważ numer portu jest nadal domyślny, 80, bo nic nie wpisaliśmy dodatkowego w adresie. Dodajemy zatem po adresie IP nowy numer portu 192.168.10.10:7070 i odświeżamy ponownie. Jak widać, teraz jest wszystko ok. Teraz pokażę, jak zmienić katalog domyślny strony oraz pliku startowego.
Czasami, jak ktoś bardzo chce umieścić sobie stronę w innym miejscu niż katalog domyślny, w takim przypadku najpierw trzeba stworzyć sobie odpowiedni katalog. U nas to będzie /www. Stosujemy znane polecenie sudo mkdir /www. Następnie skopiujemy sobie do niego nasz plik index.html poleceniem sudo cp /var/www/html/index.html spacja www/index.html. Przechodzimy do katalogu /www i edytujemy nasz plik znanym już poleceniem sudo nano index.html. Na koniec dodamy wpisy informacyjne dotyczące katalogu. Przy okazji podamy jeszcze numer innego portu, który też sobie zmienimy. Teraz jeszcze pliki konfiguracyjne. Najpierw edytujemy plik 00 default conf znanym już poleceniem sudo nano /etc/apache2/sites available /00 default conf. Zmieniamy w nim numer portu oraz katalog strony. Oczywiście jak zawsze zapisujemy zmiany. Katalog ze stroną zmieniamy także w pliku apache2.conf, który możemy edytować poleceniem sudo nano /etc/apache2/apache2.conf. Pamiętamy o zapisaniu zmian w pliku. I na koniec zmiana jeszcze numeru portu w pliku ports.conf. Wpisujemy więc sudo nano /etc/apache2/ports.conf. Teraz restartujemy nasz serwer WWW, sprawdzamy jego status i widzimy, że znowu wszystko działa. Ponownie idziemy na klienta, wpisujemy w przeglądarce internetowej adres IP, numer portu i powinniśmy zobaczyć nasze dzieło. Ostatnią czynnością, jaką wykonamy w tej części konfiguracji serwera WWW, jest zmiana domyślnego pliku startowego strony, a właściwie rozszerzenie listy plików, z których strona może być uruchamiana. Opcja taka znajduje się w pliku /etc/apache2/mods available/dir.conf. Najpierw przejdziemy do tego katalogu i wyświetlimy jego zawartość, stosując polecenie cd /etc/apache2/mods available oraz ls -l / less.
A następnie edytujemy zawartość pliku dir.conf poleceniem sudo nano dir.conf. Dokonamy w nim małej zmiany, dopisując nazwę pliku strona.html. Oczywiście zapisujemy zmiany i zamykamy plik. Przechodzimy teraz do folderu /www i najpierw zmieniamy nazwę pliku index.html na strona.html. Potem edytujemy go i dodajemy jakiś wpis. Zastosujemy następujące polecenie: cd /www, ls z przełącznikiem l, sudo mv index.html spacja strona.html, ls przełącznik l oraz sudo nano strona.html. Dodajemy jeszcze wpis witryna uruchamiana z pliku strona.html. Zapisujemy zmiany i zamykamy plik. Oczywiście musimy jeszcze zrestartować serwer Apache. Na koniec wracamy na klienta, wpisujemy w przeglądarce internetowej adres IP, numer portu i powinniśmy uzyskać powyższy efekt. I znowu udało nam się i wszystko działa. To kolejne zwycięstwo jest już końcem naszego poradnika. Bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do obejrzenia innych produkcji naszego kanału.